Witam drogich słuchaczy, nazywam się profesor Weglarz. W dzisiejszym wykładzie porozmawiamy sobie na temat węgla, mianowicie jak powstał węgiel kamienny. Otóż, żeby zacząć temat węgla, należy cofnąć się w czasie do czasów prehistorycznych. Wtedy to na ziemi istniały rośliny, ogromne skrzypy, paprocie, widlaki, z których to szczątek powstawał związki organiczne. Działo się to na terenach bagnistych przy skrajów lasów. Szczątki te opadały na dno bagnistych jezior oraz lagun, powoli gromadząc się i tworząc warstwy, w których ilość tlenu była znikoma. Odpowiednie warunki oraz bakterie, przez co w wyniku rozkładu stworzył się torf, który jak wiadomo pod odpowiednim ciśnieniem, ciężarem kolejnych warstw ziemi oraz zbiorników wodnych, w których odkładają się kolejne warstwy związków organicznych, po prostu pod całym tym ciężarem torf zmienił się w węgiel. Z takiej warstwy 15 metrów torfu uzyskujemy 1 metr czystego węgla. Cały ten proces trwał miliony lat, a największe pokłady węgla znajdują się tam, gdzie odłożyła się największa warstwa tych związków organicznych. Tak właśnie pokrótce powstał węgiel. Eureka! Istnieje również pewna legenda, jeszcze z czasów starożytnych, o dwóch złotych łopatach, które mają moc wykrycia największego pokładu węgla Eureka. Dziękuję za dzisiejszy wykład. Mówi do Państwa profesor Weglarz. Widzimy się w następnych wykładach. Do widzenia.